Witajcie, piraci! Dzisiaj to ja, Jack Sparrow, nauczę was, jak zostać prawdziwym piratem. No to zaczynamy!
Uuu, Rainbow Dash, słyszałaś? Jack nas nauczy, jak zostać prawdziwym piratem. E, super, prawda? Ja to zawsze chciałam być taką piratką, a ty?
No, to jest super! Ja to też chciałabym być piratem. Ciekawe, co nam pokaże jako pierwsze. Myślisz, że najpierw nauczymy się brać udział w walce?
Nie, chyba nie. Może zaczniemy od nauki pływania? No nie wiem. Wydaje mi się, że to, żeby wziąć udział w walce, to już jest taka zaawansowana część. A my dopiero zaczynamy.
No dobrze, skoro już się zjawiłyście na dzisiejszych zajęciach, to możemy zaczynać. Najpierw pokażę Wam, jak sterować statkiem. No to wypływamy. Widzicie? Lekko w tą stronę, zakręt. Super. O, i teraz tutaj znowu zakręcamy. Nie wolno pływać zbyt szybko, bo to może przynosić szkody. Trzeba umieć też cofać i płynąć dalej. O tak.
Ojejka, skomplikowane te zajęcia. Ja nie wiem, czy zapamiętam tyle rzeczy naraz. Przecież ten ster jest taki ciężki. No tak, ja też odniosłam takie wrażenie. Ile to trzeba mieć siły, żeby prowadzić taki statek? Kapitanie Jacku Sparrow, a może pokażesz nam coś prostszego?
Hmm, coś prostszego. Nie ma już nic prostszego od pływania statkiem. Chciałem przejść do kolejnej lekcji. No to może... No nie wiem, nie wiem. O, moment, widzicie? Ktoś się zbliża.
Hej, hej, Rarity, ja wiem kto to! To Will Turner! Przypłynął!
Oczywiście, że przypłynąłem. Jestem już z wami. Hej, Jack! Dawno się nie widzieliśmy, co? Hmm, Will Turner, co ty tutaj robisz? Kolejny raz. Chcesz mi ukraść mój statek? Nie, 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 nie. Ja dzisiaj prowadzę lekcję, jak zostać piratem. Zdaje się, że ciebie to już kiedyś tego nauczyłem. Dobra, dobra, nie bądź już taki pewny. To co, nauczyłeś już swoich nowych uczniów, jak się walczy? Atak!
O nie! Ktoś nas zaatakował! To Will Turner! Kapitanie Jack! Co my teraz mamy zrobić? Nie uczyłeś nas przecież walki!
Racja, nie zdążyłem was nauczyć. To teraz przyspieszony kurs. To strzelamy!
Och, Jack, czyżbyś się zestarzał? Nie potrafisz już nawet we mnie trafić. Może niech któryś z twoich nowych uczniów spróbuje.
To mogę ja spróbować? E, kapitanie Jacku, ja bym chciała. Strzelam! Wow! Ojejka, nie do końca mi wyszło. Może spróbuję jeszcze raz. Wow! Teraz było w kapitana Willa.
Hej, Twilight, teraz moja kolej.
Ty w ogóle nie masz cela. O! Widziałaś? Will wypadł za burtę.
Świetnie, Rainbow Dash. Nie wiedziałem, że masz taki talent. Wystarczył ci tylko jeden strzał. Dobra robota. Będziesz świetnym piratem. No, Jack, muszę przyznać, że tego pirata dobrze wyszkoliłeś. Jednak nie jesteś jeszcze taki stary. Dobrze, dziękuję wam dzisiaj za udział w zajęciach. Byliście naprawdę świetnymi uczniami. Dobrze mi się was uczyło i mam nadzieję, że kiedyś spotkamy się w jakiejś wielkiej bitwie morskiej. Dużo ćwiczcie, a na pewno będziecie jeszcze lepsze. Powodzenia, piraci!
W dzisiejszym odcinku razem z kapitanem Jackiem Sparrowem dowiedzieliście się, co należy zrobić, aby zostać piratem. Jeśli i Wy chcielibyście być piratem choćby przez jeden dzień, to napiszcie mi o tym w komentarzu. Zostawcie kciuki w górę, jeśli czekacie na film Piraci z Karaibów. No i koniecznie zasubskrybujcie kanał. Do zobaczenia, pa!